Cześć, witajcie na kanale pięćdziesiąt osiem i pół. Ja mam na imię Marek i dzisiaj również zastąpię Kalinę i Roberta, którzy kurują swoje głosy. Często spotykamy się z pytaniem, jak zagospodarować niewielką łazienkę. Urządzanie małej łazienki, nie tylko w bloku, bywa wyzwaniem, głównie z powodu ograniczonej przestrzeni i funkcjonalnych wymagań dla tego typu pomieszczenia. Ograniczona przestrzeń utrudnia zmieszczenie wszystkich niezbędnych elementów, takich jak umywalka, prysznic lub wanna, pralka, a także meble do przechowywania kosmetyków, środków czystości, ręczników. Dodatkowo rury wodno-kanalizacyjne, przewody wentylacyjne i inne fragmenty instalacji często są umieszczone w sposób ograniczający swobodę aranżacji. W poprzednich odcinkach naszej serii zastanawialiśmy się już, jak zagospodarować pomieszczenie łazienki w bloku. Dziś ponownie wracamy do tego wnętrza, tym razem maksymalizując przestrzeń do przechowywania. Wnętrze, którym dziś się zajmujemy, ma sto trzydzieści pięć centymetrów szerokości i dwieście czterdzieści centymetrów długości, przy wysokości dwustu sześćdziesięciu centymetrów. Drzwi wejściowe do pomieszczenia znajdują się bezpośrednio przy jednej ze ścian, co wpływa na sposób zagospodarowania przestrzeni. Szacht instalacyjny został umiejscowiony poza pomieszczeniem. Na krótszej ścianie zlokalizowany jest pion centralnego ogrzewania, który również należy uwzględnić przy planowaniu układu funkcjonalnego. Wszystkie te elementy determinują projekt i wymagają starannego rozważenia, aby maksymalnie wykorzystać przestrzeń, zachowując zarówno funkcjonalność, jak i estetykę. Na wprost od wejścia znajduje się stojąca szafka łazienkowa z zabudowaną pralką, umywalką oraz przestrzenią do przechowywania. Powyżej umieszczona jest szafka wisząca. Po lewej stronie znajduje się prysznic. Omówimy te elementy po kolei, zaczynając od szafki stojącej. Wymiary pralki do zabudowy w dużej mierze zdeterminowały gabaryty całego mebla oraz wpłynęły na podział frontów. Przy ścianie zaplanowaliśmy wąski, stały panel, aby otwierający się front nie kolidował z rurą od ogrzewania poprowadzoną natynkowo. W blacie szafki umieściliśmy wpuszczaną umywalkę z baterią stojącą. Wybór tego rozwiązania wynikał między innymi z wysokości blatu nad pralką. Umywalka nablatowa mogłaby sprawić, że mycie rąk byłoby niewygodne ze względu na zbyt dużą wysokość. Pod umywalką zaprojektowaliśmy trzy szuflady, które zapewniają wygodne i funkcjonalne miejsce do przechowywania. Górna szuflada została dostosowana do syfonu umywalkowego, co pozwala maksymalnie wykorzystać dostępną przestrzeń. Środkowa szuflada oferuje dużo miejsca na kosmetyki i akcesoria łazienkowe, dzięki czemu wszystkie niezbędne przedmioty są zawsze pod ręką. Dolna szuflada pełni funkcję kosza na brudną bieliznę, co ułatwia organizację i utrzymanie porządku w łazience.
Nad szafką stojącą umieściliśmy dwudrzwiową szafkę wiszącą z lustrzanymi frontami. Została ona odsunięta o dziesięć centymetrów od bocznych ścian, co zapewnia optyczną lekkość i ułatwia otwieranie drzwi. Wewnątrz znajdują się regulowane półki, umożliwiające dopasowanie przestrzeni do przechowywania przedmiotów o różnych rozmiarach. Szafka pomieści codziennie używane kosmetyki, szczoteczki do zębów, leki oraz inne akcesoria łazienkowe, zapewniając ich wygodną organizację i ukrycie przed wzrokiem, co pomaga utrzymać porządek w łazience. Dodatkowo na ścianie zamontowaliśmy haczyki na ręczniki do rąk. Po lewej stronie zabudowy z umywalką i pralką znajduje się prysznic. W tej strefie dodaliśmy przedściankę instalacyjną, która ukrywa elementy podtynkowe kompletu prysznicowego oraz pełni dodatkową funkcję. Tworzy praktyczną półkę na kosmetyki. Do przedścianki zamocowana jest również ścianka prysznicowa. Prysznic wyposażony jest w brodzik o wysokości dziesięciu centymetrów. Ścianka prysznicowa składa się z dwóch segmentów, stałego oraz przesuwnych drzwi, co pozwala zaoszczędzić miejsce i zwiększa wygodę użytkowania. Bateria prysznicowa składa się z trzech elementów: baterii z przełącznikiem, deszczownicy i słuchawki. Wysokość montażu poszczególnych elementów została dostosowana na podstawie kart katalogowych wykorzystanych produktów. Deszczownica została zamontowana na takiej wysokości, aby jej spód znajdował się mniej więcej na poziomie zakończenia ścianki prysznicowej, co pomaga ograniczyć rozchlapywanie wody. Obok prysznica przewidzieliśmy haczyki na ręczniki kąpielowe. Zadbaliśmy o dwa źródła światła, aby zapewnić odpowiednie warunki oświetleniowe w całym pomieszczeniu. Główne oświetlenie stanowi pojedyncza oprawa nastropowa, która równomiernie rozprowadza światło w całej łazience. Dodatkowo w strefie umywalki zamontowaliśmy dwie oprawy ścienne nad lustrem, które zapewniają oświetlenie do codziennej pielęgnacji. Łącznik oświetlenia górnego umieściliśmy na zewnątrz łazienki, natomiast lampy przy lustrze włączane są wygodnie za pomocą przełącznika tuż obok umywalki. W tej samej ramce znalazło się również gniazdo elektryczne z klapką ochronną, co zwiększa bezpieczeństwo w strefie mokrej. Jeśli chodzi o zasilanie pralki i zawór, oba te elementy znajdują się wewnątrz zabudowy. Dostęp do nich jest nieco ograniczony, ale dzięki temu cała instalacja pozostaje ukryta, a przestrzeń zachowuje swój uporządkowany, estetyczny charakter. Jeśli chodzi o materiały wykończeniowe, to na podłodze zastosowaliśmy płytki gresowe przypominające beton w formacie sześćdziesiąt na sześćdziesiąt centymetrów. Natomiast na ścianach kwadratowe płytki o wymiarach dziesięć na dziesięć centymetrów. Szafki zostały wykonane z płyty meblowej o podwyższonej odporności na działanie wilgoci. Dajcie znać, czy ktoś z Was ma łazienkę o identycznym układzie i jak ją urządziliście. Jeśli spodobał Wam się odcinek, dajcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.